Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Dzisiaj jest niedziela 7 czerwca, ja się nazywam Robert Richter i zapraszam na krótkie, rynkowe podsumowanie mijającego tygodnia. Amerykanie kończą słaby pod względem danych gospodarczych tydzień mocnym raportem z tamtejszego rynku pracy. Maj był czwartym najlepszym miesiącem dla amerykańskich bezrobotnych w ciągu ostatnich 3 lat. W zeszłym miesiącu pracę znalazło aż 280 tysięcy osób bezrobotnych. Jednocześnie płace w sektorze prywatnym rosły nieco szybciej niż oczekiwaliśmy, bo o 0,3% miesiąc do miesiąca. Mimo delikatnego wzrostu stopy bezrobocia z 5,4 do 5,5%, odczyt ten jest bardzo pozytywny i pozwala amerykańskiej Rezerwie Federalnej utrzymać kurs polityki monetarnej zmierzający do podniesienia stóp procentowych. Innego zdania jest jednak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, który zaleca Komitetowi Otwartego Rynku wstrzymanie się z pierwszą podwyżką aż do początku 2016 roku. W pierwszej połowie tygodnia poznaliśmy wskaźniki PMI dla europejskich gospodarek. Poniedziałkowe PMI wykazały poprawę koniunktury we Włoszech i Hiszpanii, a także we Francji, choć w jej przypadku wskaźnik ten nadal znajduje się w obszarze recesji oraz stabilizację na niskich poziomach w Niemczech. Słabiej wygląda za to sektor usługowy w tych krajach. Kondycja największych gospodarek Europy za wyjątkiem Francji pogorszyła się względem zeszłego miesiąca. Bardzo pozytywny wydźwięk miały za to dane o inflacji w Eurolandzie. Wskaźnik inflacji wzrósł w ujęciu rocznym o 0,3%, kończąc tym samym kilkumiesięczny okres deflacji. Roczna inflacja bazowa również wzrosła i wybiła się z przedziału między 0,6 i 0,7% rocznie do 0,9% obecnie. To prawdopodobnie zbyt krótko, by uznać, że wzrost inflacji jest wynikiem wprowadzenia przez EBC programu QE. Przyczyn należy raczej szukać w odbiciu cen ropy, która ma coraz mniejszy, ale wciąż ujemny wpływ na wartość tego wskaźnika. Niemniej w połączeniu z poprawą na rynku kredytowym strefy euro dane te są jak najbardziej pozytywne i mogą świadczyć o powolnym wstępowaniu Eurolandu na ścieżkę rosnącej inflacji. Główne indeksy giełdowe w Europie zanotowały słaby tydzień, którego nie uratowały pozytywne payrollsy. Najmocniej tracił indeks włoski, bo około 2,5% oraz CAC 1,5%. W okolicach wyjścia na zero oscylował za to główny indeks ze Stanów Zjednoczonych, czyli S&P. Negatywnie na tym tle wypada warszawski WIG20, który zamyka niepełny tydzień na około 3% minusie. Rada Polityki Pieniężnej zgodnie z oczekiwaniami szerokiego rynku pozostawiła stopy procentowe na niezmienionym poziomie. W związku z tym, że przez ostatni miesiąc gospodarcza sytuacja Polski się nie zmieniła, wydźwięk komunikatu Rady oraz jej konferencja prasowa pozostały podobne.
RPP nadal oczekuje krótkiego okresu deflacji, jednak biorąc pod uwagę silny wzrost gospodarczy, ryzyko utrzymania się inflacji poniżej celu jest ograniczone. Z tego też powodu ani Rada, ani inwestorzy nie widzą powodów, by stopy procentowe w najbliższych miesiącach się zmieniły. W mijającym tygodniu opublikowano również wskaźniki PMI dla polskiego przemysłu. Z danych o nastrojach w tym sektorze wynika, że jego kondycja pogorszyła się już po raz czwarty z rzędu. Przemysłowy PMI spadł z poziomu 54 do 52,4 punktu, negatywnie zaskakując analityków, którzy prognozowali jego wartość w okolicach 53,5. Niemal wszystkie komponenty również obniżyły swoją wartość, za wyjątkiem tego dotyczącego zapasów. Kondycja głównego polskiego indeksu giełdowego pozostaje bardzo słaba. W ciągu ostatnich 2 tygodni WIG20 zaliczył jedynie jedną wzrostową sesję. Chociaż obecnie indeks spadł w silną strefę wsparcia, to jednak jak na razie nie daje pozytywnych oznak zakończenia spadków. Korekta od ostatniego szczytu zbliża się już do 7% i wskazuje, jak silnym oporem jest dla inwestorów poziom 2550 punktów. Przechodzimy już teraz do Waszych spółek, a na dzisiaj mamy ich zaplanowane 10. Najpierw Lena. Akcje tej spółki poruszają się w trendzie wzrostowym od 2011 roku i obecnie docierają do dolnego ograniczenia kanału, w którym porusza się cena. Jeżeli cena spadnie w to miejsce i zareaguje, to może to być fajna okazja do podłączenia się do trendu, bo w tym miejscu przecina się właśnie dolne ograniczenie kanału oraz strefa wsparcia. Jeżeli jednak tutaj cena nie odbije, to jest jeszcze jedna szansa na odwrócenie spadków tutaj w tym miejscu, bo Squaber wykrył, że kiedyś na tych poziomach złożono więcej zleceń niż zwykle, to znaczy kupujący i sprzedający stoczyli tu walkę o kierunek ceny, no i być może stoczą ją jeszcze raz. Teraz Integer. Ta spółka niestety wygląda cały czas słabo. Ja tu próbowałem we wcześniejszych analizach wskazywać miejsce, gdzie korekta mogłaby się zakończyć, ale one za każdym razem były przełamywane. Teraz znowu spadliśmy w miejsce z potencjałem do odbicia, ale zanim cena nie wybije tego oporu tutaj i tej linii ostatnich szczytów tu, to nie ma mowy o żadnym odwróceniu, a jeśli to zrobi, to potwierdzeniem siły byków będzie udany atak na rejony około 195 zł. Ja wiem, że to jest dużo powyżej obecnych poziomów cenowych, ale ta korekta jest na tyle głęboka, że potrzeba wielu sygnałów, które nas utwierdzą w przekonaniu, że już się zakończyła. Kopex. Kopex znajduje się obecnie w okolicach długoterminowego wsparcia, więc jest szansa na przynajmniej krótkie odreagowanie spadków z ostatnich tygodni. Niemniej, żeby zacząć myśleć o tej spółce, to powinna ona wydostać się co najmniej powyżej tej konsolidacji, czyli powiedzmy tej szarej strefy tu, a już nie mówię o poziomie poprzedniego szczytu. Jeżeli Kopex ma wrócić do wzrostu w to miejsce, to jest bardzo dobre, bo tak jak mówiłem, to jest długoterminowe wsparcie, ale wejście w akcję teraz byłoby zbyt ryzykowne.
Teraz jeszcze Rank Progress, ale tą spółkę od razu odradzam. Ja wiem, że ewentualny wzrost do 12 czy nawet 18 zł to jest duża pokusa, ale ta spółka z jakiegoś powodu została przeceniona do tych 2 czy 3 zł i być może na te poziomy już nigdy nie wróci. O CD Projekcie trąbiłem 2 tygodnie temu, żeby się pozbyć tych akcji i dalej to utrzymuję. No i nie podejmuję się tu prognozowania sensownych wsparć, bo w tej chwili na te akcje o wiele mocniej działa chęć realizowania zysków niż technika. Na akcjach Work Service sytuacja za bardzo się nie zmieniła od ostatniego czasu. Spółka jeszcze raz spadła w te okolice i znowu odbiła, więc znowu daje sygnały do zakończenia korekty. I tak jak mówiłem 2 tygodnie temu, potwierdzeniem końca korekty będzie przebicie oporu na wysokości 20 zł. Teraz Bytom. Tutaj cena odbiła po raz drugi od strefy narysowanej przez Squabera, więc jest to sygnał jak najbardziej pozytywny. No i teraz zobaczymy, jak inwestorzy poradzą sobie w okolicach tego ostatniego szczytu. Jeśli uda się wybić szarą strefę, to cena nie tylko zyska silne wsparcie, ale też wyjdzie w obszary, na których nie była przez ostatnie 7 lat, a wtedy uważamy na poziomy około 3,20 i 4 złotych. Następna spółka to Getin Noble. Cena akcji tego banku nie tylko dotarła do ciekawej strefy, ale też generalnie do poziomu, na którym mniej więcej debiutowała. No i oznacza to też, że zniosła praktycznie całe wzrosty, jakie widzieliśmy na tych akcjach. Oczywiście od razu rzuca nam się w oczy ten ogromny trend spadkowy, więc dopóki cena nie da odpowiednich sygnałów, to nawet przez chwilę nie myślimy, żeby teraz kupować. Jakie sygnały będą odpowiednie? No po pierwsze podwójne dno gdzieś na tych poziomach, a po drugie przede wszystkim wybicie się ponad czerwoną strefę narysowaną przeze mnie i szarą przez Squabera, bo to są ważne poziomy dla inwestorów. No i na koniec dwie spółki ze Stanów Zjednoczonych. Pierwsza z nich to Verizon. Ten spadek z ostatnich 2 dni jest spowodowany potencjalnym połączeniem się dwóch mniejszych firm na amerykańskim rynku komunikacyjnym, a to połączenie mogłoby zagrozić pozycji Verizona i AT&T. No i dzięki temu cena akcji tej firmy spadła na linię trendu wzrostowego i na skraj silnego wsparcia. Moim zdaniem tej linii nie uda się utrzymać, ale odbicie ceny gdzieś w ramach tej strefy jest już bardziej prawdopodobne, a jeśli rzeczywiście odbije, to to może być całkiem niezłą okazją do kupna, bo ten spadek tutaj jest raczej tylko chwilowy. Wrócimy do tej firmy za tydzień i zobaczymy wtedy, co się dzieje. No i na koniec Ford. Tutaj cena jednak nie kontynuuje tego krótkiego odbicia, tylko idzie dalej w dół, ale dociera powolutku do kolejnej strefy wsparcia. No i tak patrząc trochę z szerszej perspektywy, to coraz mniej mi się ten Ford podoba. Ta konsolidacja tu już się przedłuża, no i wygląda to tak, jakby inwestorzy chcieli wybić ją po raz drugi w dół. Jeżeli cena przebije zieloną strefę, to powinny nas czekać dalsze spadki, a jeśli nie i odbije w tym miejscu, no to w perspektywie następnych tygodni czy miesięcy jest szansa na dotarcie nawet do czerwonej linii tutaj. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na poniedziałkowe spotkanie analityczne z Michałem i na wideoanalizę za tydzień. Teraz już dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.